Bo pogranicze możemy różnie rozumieć. Bo mówiąc o pograniczu, nasuwa nam się jednocześnie słowo granica. No bo jeżeli jest pogranicze, to jest jakaś granica. Granica jest niestety słowem niosącym odczucia często negatywne, bo granica to znaczy, że coś dzieli. Dzieli obszar od obszaru, dzieli człowieka od człowieka. Granica może być neutralna, ale może być nieprzyjazna. Granica może być złowroga, granica może być tragiczna nawet. Więc granica jest zjawiskiem istniejącym niekorzystnym. A pogranicze niesie odczucia pozytywne, jak najbardziej, bo pogranicze to znaczy, że to nie jest jakaś wąska linia, która dzieli, to jest jakiś obszar, na którym się coś dzieje. A dzieje się w sposób otwarty i żywy, to znaczy, że z każdej strony tego pogranicza jest napływ tych treści od swojej strony, które te pogranicze tworzą. Teraz, kiedy podróżowałem po Litwie, a znów nie chcę za dużo na ten temat teraz powiedzieć, to na te ślady Giedroyciów i Miłoszów natykałem się, napotykałem je w różnych miejscach dawnego Wielkiego Księstwa Litewskiego i zajmując się innymi rzeczami na tym terenie i pewnymi programami dokumentacyjnymi, nie sposób było tych miejsc nie uwiecznić. Pokazać chciałem kilka rzeczy. Chciałem pokazać zabytki konkretne, które są z tymi osobami, z tymi rodami związane. Inspiracje całe życie nie tylko trwały, nie tylko były żywe, ale one przybierały jakiś kształt syntetyczny, jakiegoś nabierały uogólnienia ku wartościom uniwersalnym. I te wartości uniwersalne wróciły do nas w postaci twórczości tych ludzi, w postaci tego przekazu, które niesie ich poezja, które niesie ich publicystyka, które niesie ich działalność społeczna.